Czy wiesz, że Inso to najczęściej polecana aplikacja dla przedszkoli i żłobków w Polsce? Wszystko zaczęło się od problemów z rachunkami. Mój kolega Mateusz poprosił mnie o stworzenie programu, który uprościłby rozliczenia w przedszkolu jego mamy. 2 lata później pomyślałem, dlaczego nie pomóc także innym. To właśnie wtedy powstało Inso, a Mateusz został moim wspólnikiem. Od tego momentu liczba placówek rosła z dnia na dzień. Dyrektorzy, nauczyciele i rodzice docenili naszą aplikację za to, że zamienia chaos w porządek, oszczędza czas, a przede wszystkim działa niezawodnie. Nasze moduły są dopracowane z myślą o placówkach samorządowych i prywatnych. Dzięki temu każdy może korzystać z Inso dokładnie tak, jak tego potrzebuje. A co konkretnie zyskują nauczyciele? Oszczędność czasu. Przykładowo dzięki automatycznemu zapisowi pracy nawet 3 godziny tygodniowo. Skuteczną komunikację z rodzicami. Koniec z zagubionymi informacjami. Wszystko co ważne w jednym bezpiecznym miejscu. Bezstresową organizację pracy. Pełną kontrolę nad grafikiem, czasem pracy i urlopami. Niemal identyczny wygląd aplikacji Inso na wszystkich urządzeniach sprawia, że jest ona naprawdę dziecinnie prosta w użyciu. Inso to aplikacja, która przynosi tak wiele korzyści, że trudno opowiedzieć o nich wszystkich tu i teraz. Zachęcam do umówienia się na bezpłatną, niezobowiązującą prezentację. Chętnie pokażemy, jak nasze rozwiązania mogą usprawnić codzienną pracę w Twojej placówce. Pozdrawiam. Mateusz Bokowy, prezes zarządu Inso.